Cześć, a dzisiaj bardzo kontrowersyjny temat, jakim jest napełnianie klimatyzacji samochodowej we własnym zakresie, we własnym garażu. Film ten podzielę na tak jakby dwie części. Pierwszą to tak wiedza w pigułce, jak to zrobić bez zbędnego rozwijania się, a potem może omówię każdy z kroków troszeczkę dokładniej. Ja wiem, że pod tym filmem wyleje się fala komentarzy, zachęcam do komentowania. Przypuszczam, że im mniejsza orientacja w temacie, tym więcej jest do powiedzenia, także śmiało, ulżyjcie sobie, piszcie. A co będzie potrzebne? Auto, naturalnie, z pustym układem klimatyzacji. On jest pusty. Pamiętajcie, jak jest pusty, to nie dlatego, że gaz po prostu naturalnie wyleciał, tylko że jest nieszczelny i najpierw trzeba znaleźć nieszczelność, naprawić, a potem w ogóle czymkolwiek napełniać, ale do tego przejdę za chwilę. Ponadto będzie potrzebny kompresor, taki zwykły, po to, żeby zrobić próżnię. Próżnię, czyli podłączamy tam, gdzie zwyczajowo ciągnie powietrze, podłączamy wąż do zegarów właśnie. I a propos zegarów, potrzebne będą zegary takie od Chińczyka za sto złotych, razem ze złączkami i tymi wszystkimi przejściówkami. Ponadto czynnik, czynnik jakim jest, nie, to nie jest L P G, to jak widać jest czynnik chłodniczy R dwieście dziewięćdziesiąt propan i R sześćset A izobutan. Tak, to jest bardzo pokrewne z tak zwanym L P G, ale to są czynniki chłodnicze, normalnie powszechnie używane, na przykład w klimatyzatorach domowych albo w pompach ciepła. Różnica w tym jest taka, że tu wiemy, co kupujemy, wiemy, że to jest czysty gaz, bez żadnych zanieczyszczeń i taki może trafić do układu klimatyzacji. Jak ktoś chce to zrobić tak na pałę, tak powiedzmy, niech sobie może i kupić w sklepie budowlanym zwykły gaz do zapalniczek, napełnić taką klimę i to też pewnie będzie działało. Niestety tutaj już, e, ani do końca nie wiemy, co lejemy, ani też w jakim składzie czystości to jest, jak długo będzie to funkcjonowało. Rzecz dalsza. Potrzebna będzie waga, taka zwykła elektroniczna waga i coś, czego Chińczyk nie załączył, taka redukcja, czyli to, żeby nakręcić tu i dalej podłączyć wąż. Proste, nie? Co robimy w pierwszej kolejności? Sprawdzamy szczelność. Jak robimy próżnię w układzie? Zostawiamy tę próżnię i obserwujemy wskaźniki. Jak taki stan rzeczy utrzyma się, powiedzmy sobie, przez godzinę, to znaczy, że układ jest szczelny. Jak nie, to proponuję go na przykład nabić chociażby powietrzem ze sprężarki. Po co powietrzem? No po to, żeby później wziąć jakiś płyn z mydlinami, dajmy na to, i po prostu zwyczajnie psikać zewnętrznie na wszystkie podejrzane złącza. Ja tak znalazłem u siebie nieszczelność na tak zwanych springlockach. Dodatkowo musiałem kupić zatem takie coś do rozłączania przewodów klimatyzacji i o-ringi.
Dedykowane do klimy, aczkolwiek z tym to jest temat rzeka. Eee, nieszczelność została w prosty sposób naprawiona i teraz próżnia utrzymuje się tak, jak być powinno. Tym samym, skoro tam jest próżnia i to jest bardzo ważne, tego kroku pominąć nie można, żeby zrobić to, powiedzmy sobie to szczerze, dobrze. Eee, teraz możemy przejść do kroku następnego, jakim jest omówienie czynników. I teraz tak, to w proporcji pół na pół, połowa tego, połowa tego, daje coś, na czym jeżdżą na przykład Stany Zjednoczone, Australia czy kraje trzeciego świata, czyli e, czynnik, który nazywany jest potocznie C A R trzydzieści. Tam to działa, u nas Unia niestety e, lub stety, nie wiem, zakazuje. Dlaczego? Bo rzekomo jest palny. Tak, jest palny, ale każdy czynnik chłodniczy wymieszany też z olejem jest palny i trzeba mieć tego pełną świadomość. A już szczytem e, takiej hipokryzji w temacie jest to, że tego typu czynniki, które są neutralne też dla środowiska, są zakazane. A na przykład Y tysiąc dwieście trzydzieści cztery, który jest nad wyraz palny, dodatkowo podczas jego spalania wydzielają się toksyczne dla człowieka e, substancje, jest w pełni legalny i promowany do nowych aut. No, pff, tego nie rozumiem. Natomiast nie mnie to oceniać. E, ponad, poza tym, że możemy wpuścić coś takiego, możemy też wpuścić gotowe czynniki, e, jakie są ogólnodostępne na przykład na Allegro różnych producentów. Jest to nic innego jak mieszanina właśnie tych dwóch gazów. E, robiąc to w ten sposób, po pierwsze wiem, co dokładnie wpuszczam, po drugie to cena tego jest niższa niżeli takiego gotowego produktu, jedynie trzeba się pobawić, żeby to wpuścić w odpowiedniej proporcji. I po to właśnie jest ta waga, żeby wiedzieć, ile czynnika już wpuściłem do układu. A skąd mam w ogóle wiedzieć, ile tego wpuścić? Ano stąd. Tabliczka znamionowa i tu jest napisane, w tym aucie wchodzi aż kilo siedemdziesiąt czynnika, ale czynnika R sto trzydzieści cztery A. A jak to się przekłada na ten C A R trzydzieści? Ano tak, że tego wystarczy trzydzieści trzy procent tamtej objętości. Tym samym kilo siedemdziesiąt razy trzydzieści trzy procent to jest jakieś tam pięćset siedemdziesiąt gram. I to dzielimy na dwa, no bo wpuszczam połowę tego, połowę tego. A ile jest w takiej butelce? Tego czterysta dwadzieścia, tego trzysta siedemdziesiąt. Tym samym będę miał na ewentualne późniejsze dolewki, jeżeli to jeszcze gdzieś jest nieszczelność albo pojawi się po czasie. Dobra, bo miałem się nie rozgadywać. E, jak już mamy próżnię, ważne jest to, żeby zacząć od izobutanu, dlatego że później może być problem z nalaniem propanu. Nalaniem, tak, dlatego że gaz wlewamy w ten sposób. Tu nawet jest taka strzałka, zobaczcie. Up for gas, up for liquid, czyli tą stroną do góry, jeżeli chcemy wlewać to w formie płynnej, a my chcemy wlewać to w formie płynnej. Wieszam, podłączam i lejemy.
Teraz jest tak, waga starowana, czynnik wisi, jak będę wypuszczał gaz do układu, tak będę widział, ile mam go wlać. Mam wlać dwieście siedemdziesiąt gram. Uprzednio odkręciłem troszeczkę ten wężyk po to, aby wyleciało powietrze z tego żółtego. Odkręcam i patrzę, co się dzieje. A tu widać, jak leci gaz. No i tak do dwustu siedemdziesięciu. Co potem? Potem po prostu podmieniam butlę, zakręcam, podmieniam butlę, znów, znów odpowietrzam ten żółty wężyk tą nakrętką i tyle. Szybko podmiana na R dwieście dziewięćdziesiąt i jedziemy z tematem. Taruję. zero, odkręcam i jedziemy. A teraz czas na tą drugą część filmu, czyli taką krótką pogadankę. Czy warto? No przede wszystkim dlatego się zastanawiacie, że warto pod kątem finansowym. Jak to było u mnie? Znając chociaż to zagadnienie, jakoś specjalnie nie pałałem chęcią do tego, aby robić to we własnym samochodzie. Z racji braku czasu, sprzętu, po prostu mam co innego na głowie. Więc jeżdżę zazwyczaj do sąsiada, który prowadzi warsztat, ma maszynę. Zwyczajowo kosztowało mnie to sto czy dwieście złotych i temat zażegnany na kilka sezonów. Jak było w tym przypadku, tak samo. Pojechałem do sąsiada, okazało się, że podłączył maszynę, była nieszczelność. Nie bardzo miał czas, żeby to w tamtym momencie wyszukiwać. Stwierdził, możemy się umówić na kiedyś tam indziej, on do tematu podejdzie. No i to był czas, kiedy miałem możliwość zastanowienia się nad tą całą sytuacją. Okazało się, że do auta wchodzi kilo siedemdziesiąt czynnika po, po czterdzieści złotych za sto gram. To już jest spory koszt. To już nie robi się sto czy dwieście złotych. Do tego usunięcie nieszczelności, no chłopak też musi z czegoś żyć, więc roboczo godziny i tak dalej. Pewnie tysiąc złotych e, mogłoby nie wystarczyć na całą tą operację. Więc zacząłem szukać alternatywy. Alternatywą okazało się to, jaki jest całkowity koszt tych manometrów od Chińczyka, wszystkich przejściówek, gazu, wliczając to nawet i o-ringi do naprawy i te urządzenia, którymi trzeba było rozpiąć przewody. Okazuje się, że to jest jakieś dwieście dwadzieścia powiedzmy sobie złotych, gdzie sam gaz kosztował sześćdziesiąt. Tym samym na przyszłość sprzęt już mam, kwestia dokupowania gazu i jestem w stanie sobie z tym poradzić sam. Więc od strony finansowej zdecydowanie warto.
Czy jest to jakoś specjalnie łatwe, proste i przyjemne? Trochę tak, a trochę nie. Okazuje się, że owszem, o ile do tego nakręca się to, czego, co w tej chwili zgubiłem, tak? Oczywiście przy tym nakręcaniu tutaj bucha zimnym gazem, więc warto to robić w rękawiczkach, nic przyjemnego. Nic specjalnie mm, strasznego i niebezpiecznego, ale przyjemnego też nie. Jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, bo to jest temat, który jest poruszany na wszystkich możliwych forach i na ten temat wrze w internecie i tak naprawdę im ktoś mniej wie na ten temat, tym więcej ma do powiedzenia. Tak z reguły jest. Każdy gaz obecnie używany hmm, jako chłodniczy jest palny w mniejszym lub większym stopniu. Trzeba mieć też świadomość tego, jak to się pali, ale do tego może za chwilę. No ale jak palny, jak R sto trzydzieści cztery jest napisane, że jest niepalny. No okej, ale po mieszaniu go razem z olejem, z klimatyzacji, on już jest palny pod ciśnieniem. R tysiąc dwieście trzydzieści cztery, przecież to jest najgorszy syf, jaki od lat wprowadzono do użytku w kli-, układach klimatyzacji samochodowej. To nie dość, że jest palne, to jeszcze wydziela masę szkodliwych substancji podczas samego procesu spalania się. Do, do tego dochodzi nawet, że jest w stanie podczas procesu spalania się stopić szkło. No to na ten temat można byłoby napisać oddzielną książkę. Jeżeli chodzi o tego typu gazy, one są obojętne dla środowiska, to znaczy R sześćset i R dwieście dziewięćdziesiąt i to też są gazy chłodnicze powszechnie używane. Pompy ciepła, klimatyzatory. Tak, teraz wszedł jeszcze R trzydzieści dwa na przykład. Jest tych czynników bardzo dużo, ale to jak najbardziej jest pełnoprawilny czynnik chłodniczy. Świadomość trzeba mieć tego, że w takim samochodzie jest tak wiele palnych i wybuchowych rzeczy, że mm, przeciętnej osobówce dodatkowe dwieście czy trzysta gramów takiego gazu nie robi żadnej różnicy. Pół świata na tym jeździ i jest wszystko w porządku. Nie jest to promowane tylko ze względu na raz, że przepisy unijne, a dwa, że no ktoś przecież musi zarabiać na tych nowoczesnych gazach do klimatyzacji. Mamy olej silnikowy, wspomaganie, benzynę, gaz, olej napędowy, to wszystko się pali w mniejszym czy większym stopniu. Mało tego, wyobraźmy sobie te trzysta gram takiego gazu w układzie. To można porównać w-, nawet w czasie wypadku i zapłonu. To nie wybucha, tylko się pali. Z impetem, co prawda, tak jakbyśmy odpalili sobie palnik na L P G. Tam też macie trzysta gram gazu i też się pali, ale jednak nie wybucha.
Ja wiem, że do niektórych i tak tego typu gadanina zupełnie nie dotrze, że wolą ten temat uznać za przejaw czystej wariacji i szaleństwa. Czy ja to jakoś specjalnie będę promował, zachęcał, róbcie tak, to jest super? No pewnie nie. Jak was stać, to jedźcie do kogoś, kto się zatrudni tym zawodowo, dajcie mu zarobić, niech sobie chłopina weźmie te kilkaset złotych i macie temat z głowy. W moim przypadku zdecydowałem się na to, bo koszt już przeradzał się w tysiące, a nie w setki. Poza tym układ był tak dawno nieużywany, że jeszcze nie mam w stu procentach pewności, jak długo będzie działał. I nie mówię tu o tym, że napełniłem to e, czynnikiem C A R trzydzieści, tylko o tym, że z uwagi na choćby jakieś tam zastanie, czy co, cokolwiek innego, czego teraz nawet trudno mi przytoczyć, ta sprężarka może wyzionąć ducha, ale to nieważne, czy bym ją napełnił i tak by mogła. Ale liczę się z tym, że gdyby nawet tak się stało, to po prostu kupię drugą używaną za pięćdziesiąt czy sto złotych maksymalnie, podmienię, napełnię jeszcze raz tym samym i będzie działało. I to jest właśnie ta kolejna rzecz. Ja mam świadomość tego, że nawet jak mi się coś tam wydarzy, to ja jestem z tym sobie w stanie bez żadnego problemu poradzić. Z każdą jedną awarią tejże klimatyzacji, począwszy od wymiany największych do najmniejszych jej części, po prostu. A jeżeli ktoś nie bardzo się z tym czuje, to niech nie kombinuje, nie oszczędzi, nie oszczędza nawet tych stówy, dwóch czy trzech ze swoim osobowym samochodem, tylko jedzie, napełni sobie układ do normalnego zakładu. Tak czy siak, układ klimatyzacji w tym tranzycie, napełniony tym czynnikiem, działa, działa bardzo dobrze, działa z przodu, działa z tyłu i tak naprawdę mm, z kartek leci powietrze na poziomie dwóch stopni Celsjusza. No to jest już super wynik. Chciałbym, żeby w smarcie, w moim smarcie tak e, wydajnie to działało. Zobaczymy, jak długo. Jeśli, choć nie sądzę, w przyszłości coś będzie się niepokojącego działo, za co będzie bezpośrednio odpowiedzialny taki czynnik, pewnie dam Wam znać. E, już miałem kończyć, ale rzecz jeszcze jedna przewijająca się przez e, internet. Ale jak to jest z olejem w sprężarce? Otóż przy robieniu próżni w tym okienku tu nie pojawia się żadna kropla oleju. Żadna. Podczas robienia próżni nie wypompowujemy oleju z układu klimatyzacji. W związku z tym można bezpiecznie po prostu napełnić samego czynnika i to jeżeli jest całość sprawna, to będzie działało. Po prostu. Nie musicie się o to zupełnie obawiać. Owszem, jeżeli była jakaś ingerencja w układ klimatyzacji, był demontowany skraplacz, parownik, coś tam takiego, warto taki uzupełnić, taki olej w jakimś tam stopniu uzupełnić. W jakimś tam, bo tak do końca nie wiemy, ile tego oleju w danym elemencie było rozproszonych, ponieważ taki olej miesza się z takim gazem i pracuje w całym układzie klimatycznym, nie tylko e, gdzieś tam w kompresorze. Przy okazji wymiany kompresora, na przykład na inny używany, warto taki olej zlać, kupić sobie nowy o odpowiedniej specyfikacji. Jest to zazwyczaj napisane na kompresorze. Zalać tą setkę dwie czy, czy, czy dwie i pół nowego oleju. Koszt znikomy, ale uważam, że tak prewencyjnie, po to tylko, żeby zmienić, bo zmienić, nie ma to żadnego sensu. Takie moje zdanie. Dobra, nie przeciągam. Jakbyście mieli jakieś pytania, takie konstruktywne, odpowiem na nie w komentarzach. Nie, dobra. Znowu miałem kończyć. Przecież przewinął się jeszcze temat tej wagi i tego napełniania. Mówiłem o tym, że ten gaz nieprzyjemny przy nakręcaniu bucha bokiem. I to nie jest wina tego, po prostu przebijamy iglicą tą zaworek tutaj, tak przez chwilę się dzieje. Kwestia jeszcze takiej wspaniałej wagi. No przecież e, przygotowałem się na to oczywiście i zważyłem te butle przed tym, nim zacząłem podawać gaz, dlatego że mm, oczywiście w czasie nalewania w, przy którymś tam czynniku zawiesiło się to, pokazywało stałą wartość. W związku z tym musiałem odłączyć taką butlę, zważyć ją, przeliczyć, ile już wlałem, ile jeszcze mam wlać, znowu zważyć. Z tym też trzeba się liczyć. Także to nie jest takie hopsiu proste, pyk, wlane i git. Aczkolwiek mimo wszystko uważam, że zrobiłem to nad wyraz profesjonalnie, patrząc na przykład na e, film bardzo znanego youtubera w Polsce, który również napełniał instalację L P G gazem do zapalniczek. No i tam to była jakaś parodia, ale myślę, że miało to też swoje ugruntowanie w tym, że po prostu e, normalnym jest, że człowiek posiadający warsztaty będzie promował to, aby napełniać klimę w warsztacie, a nie gdzieś tam w garażu gazem do zapalniczek. Dobra, ode mnie tyle. To jest temat na inną rozkminę. Trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego filmu. Hej!